Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, 6 czerwca. Posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. Król Agryppa i Berenike przybyli do Cezarei powitać Festusa. Gdy przebywali tam dłuższy czas, Festus przedstawił królowi sprawę Pawła. Powiedział: Feliks pozostawił w więzieniu pewnego człowieka. Gdy byłem w Jerozolimie, arcykapłani i starsi żydowscy wnieśli przeciw niemu skargę, żądając dla niego wyroku skazującego. Odpowiedział im: Rzymianie nie mają zwyczaju skazywania kogokolwiek na śmierć, zanim oskarżony nie stanie wobec oskarżycieli, nie będzie miał możliwości bronienia się przed zarzutami. A kiedy przybyli tutaj bez żadnej zwłoki, sprawując następnego dnia sądy, kazałem przyprowadzić tego człowieka. Oskarżyciele nie wnieśli przeciwko niemu żadnej skargi o przestępstwa, które podejrzewałem. Mieli z nim tylko spory o ich wierzenia i o jakiegoś zmarłego Jezusa, o którym Paweł twierdzi, że żyje. Nie znając się na tych rzeczach, zapytałem, czy nie zechciałby udać się do Jerozolimy i tam odpowiadać przed sądem w tych sprawach. Ponieważ Paweł zażądał, aby go zatrzymać do wyroku Cezara, kazałem go strzec, dopóki go nie odeślę od najdostojniejszego. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca taka sytuacja, w której Paweł zostaje oskarżony przez Żydów, no i Rzymianie domagają się prawa do obrony własnej. Jeśli kogoś się oskarża, wnosi się jakąś sprawę przeciwko komuś, to trzeba dać oskarżonemu przestrzeń do obrony własnej. Zapytaj się dzisiaj sam siebie, czy jeśli oskarżasz, czy jeśli masz coś przeciwko komuś, czy dajesz mu też przestrzeń do obrony, do wysłuchania jego zdania, do wysłuchania jego argumentów. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.